Jak Andrzej Bez Ziemi znalazł swoje królestwo. Krótka historyja udanego najazdu na Mieroszów, spisana przez Igorusa Hoffmanusa. Działo się to roku pańskiego 2018. Jesień była lekka i przyjemna, jednak na ziemi działy się dziwne rzeczy. W Unisławiu Śląskim kury zaczęły mówić ludzkim głosem. W Kowalowej widziano kilka kobiet, jak latały na miotłach. A w Sokołowsku rzeka zaczęła płynąć do góry. Nikt nie wiedział, jak odczytywać te znaki. Najtęższe umysły zastanawiały się, jak je interpretować. Jedynie nadworny mag u pana z Lipkowa, Andrzeja zwanego Bez Ziemi, niejaki Mariusz z Pawlakowa, wiedział, wypatroszywszy kilka żab i nietoperzy, co powiedzieć swemu panu.
Mości Andrzeju, to znaki z niebios mówiące, że czas odzyskać, co ci się należy od zawsze. Musisz najechać i odbić gród Mieroszów.
Andrzej spojrzał na maga z niedowierzaniem i spytał.
Skąd wiesz, że właśnie to jest moim przeznaczeniem? Wyraźnie flaki żab i nietoperzy układają się w literę M, jak Mieroszów. Już czas, mój panie.
Odrzekł Mariusz. Nie lada to było wyzwanie, gdyż siły pana z Lipkowa były mizerne. Kilku kmieci i dwóch rycerzy, Wiesław z Wielgusowa i Mariusz z Męcowa. Zacni i odważni byli to woje, jednak by zdobyć wysokie mury Mieroszowa siła była mała.
Co czynić?
Myślał Andrzej Bez Ziemi. Zwołał naradę z magiem i swoimi rycerzami.
Zaprosiłem was tu, bo wszelkie znaki na ziemi i niebie mówią, że czas odzyskać gród Mieroszów.
Wojowie zmarszczyli czoła i z niedowierzaniem popatrzyli na pana z Lipkowa. Pierwszy odezwał się Wiesław z Wielgusowa.
Mieroszowie siła ich, a mury wysokie, a i zapasów mają na długie dni obrony.
Dodał Mariusz z Męcowa.
Jest na to sposób.
Wtrącił Mariusz z Pawlakowa.
Ściągnijmy wojów i magów z okolicy.
Wszyscy spojrzeli na maga.
Pomysł to zacny, mój magu, jednak to wielka gromada ludzi. Gdzie ich pomieścić, czym nakarmić, napoić? Moja niewiasta Krystyna kaszy ze skwarkami uwarzy, starczy dla wszystkich.
Odrzekł na to pytanie Mariusz z Męcowa.
A i u mnie w piwniczce znajdzie się kilka beczek dobrego wina i kilkanaście antałków piwa.
Dorzucił Wiesław z Wielgusowa.
Poślijcie wici zacni panowie, a każcie rzecz posłańcom, by mówili, że jak kto do wozu nie wsiądzie, to on odjedzie bez niego i będzie tego bardzo żałował.
Rzekł z nieukrywanym zadowoleniem Andrzej Pan na Lipkowie. Posłańcy rozjechali się po całej okolicy, niosąc wici. Trwało to dość długo, ponieważ włości Andrzeja były znaczne.
Po 7 dniach do Lipkowa zaczęli ściągać rycerze, magicy, czarownice. Pierwszy pojawił się Kazimierz z Radwanowa z grupą uzbrojonych kmieci. Rycerz to był dużej odwagi, choć postury skromnej. Pojawiła się również magiczka Wioleta z Kopkowa. Znana była w okolicy ze swych umiejętności ściągania burzy na zawołanie. Nie była to jedyna białogłowa, co odpowiedziała na wezwanie. Pojawiły się magiczki i czarownice Dominika z Zimnych Wód, Małgorzata z Czachorowa, Grażyna z Majkowa oraz znana z ubicia smoka, co w okolicy wszystkie owce wyżarł, Marta ze Studnicowa. Wesołe to było towarzystwo, jednak trzeba było uważać, by nie urazić kogo, bo rychło żabą lub innym gadem stać się mogło. Z wielką pompą do grodu wjechał Bogdan z Sarnowa. Choć sam był, to wspierał go Tomasz z Mordonia ze swoją kompanią, co to ogień ujarzmić potrafiła i inne sztuczki robiła przydatne podczas wojaczki. Jedynie Wiesław z Wielgusowa się na ich widok zmartwił, czy onego wina i piwa mu starczy, gdyż smakoszami wielkimi owych trunków byli. Wiadomo było, że gdzie wojsko obozem stoi, to jest i jadło, i picie, i pieniądze. Fakt ów ściągnął pod gród Lipkowo znaną w okolicy i nie tylko trupę, której nazwa była ukryta pod trzema literami MCK, czyli Mili Cudni Kuglarze. Co to była za ekipa? Bajarz Wielki Gorus Hoffmanus, białowłosa artystka profesji wielu Ilona z Henkowa, Barbara z Bukowa, co to malować i inne trudne rzeczy umiała, twórca obrazków zacnych, szybko robionych Tomasz z Rackowa. Była też z nimi drobna magiczka Natalia z Rzeszukowa, co to biegła była w piśmie i przepowiadaniu przyszłości. Tajemnicza zaś Barbara z Ziętarowa na linie tańczyć potrafiła, a podczas onego tańca maczugi w górę rzucała tak zręcznie, że ludkowie wiele płacili, żeby ją zobaczyć. Pieniądz za występy zaś zbierała i ogólnie porządku pilnowała, by gawieć za bardzo się nie rozochociła, a i tych, co nie płacili, kijem wielkim przepędzała Jola z Włodarczykowa. Pieniądz wielki zarabiali, popisując się przed pospólstwem i możnymi. Stali tak pod grodem tygodni dwa, <clears throat> aż Andrzej Bez Ziemi doszedł do wniosku, że jak nie ruszy za chwilę na Mieroszów, to w Lipkach też nie będzie miał co robić, bo je przejedzą. A co gorsza, bo towarzystwo hulać zaczęło, spalą. Czas też był jesienny i mrozić zaczęło, przez co towarzystwo marudzić zaczęło, że w życie im zimno i rozgrzaliby się nieco pod murami Mieroszowa. Ruszyli nieżwawo, bo do lenistwa nieco przywykli. Jednak słowa Andrzeja z Lipkowa o łupach wielkich w grodzie, co zdobyć mają, podziałały zachęcająco.
Szli dni 5. Po drodze spalili dwie wsie, uwiedli kilka białogów, ubili smoka i zjedli całe stado owiec. Po drodze dołączyli do nich spóźnialscy. <clears throat> Tomasz z Jeżowa, nieco skryty, małomówny, ludzie po kątach mówili, że będąc na pielgrzymce w Rzymie śluby milczenia złożył. I Ryszard z Sierakowa to był zacny człowiek, uczony, Biblię umiał czytać, a i podpisać się jak mało kto, inicjałami. Obaj przyprowadzili po tuzinie ludzi. Fakt, byli to włościanie, chłopy jednak na schwał i każdy widły i cep miał. Zamek w Mieroszowie okazały był, mury wkoło, wieża wysoka, w której to podobno krnąbrnych i nieposłusznych pan onego zamku trzymał. Człek to był obcy, co to podstępem zamek wziął, jednak załogę miał silną. Szczególnie zajadły i przebiegły był jego doradca najbliższy, który podobno czarną magią się parał. Andrzej zwołał naradę w swoim namiocie.
Co radzicie, jak zamek wziąć?
Spytał, patrząc w oczy zgromadzonym.
Głodem ich weźmy, tygodnia nie wytrzymają i zjedzą wszystkie koty w zamku.
Rzekł Mariusz z Męcowa.
Burzę z piorunami ściągnąć. 3 dni popada i zbrzydnie im obrona.
Wtrąciła Wioleta z Kopkowa.
Rzućmy na nich urok, broń to straszna, będą się bali spojrzeć sobie w oczy, a nam jeszcze bardziej.
Wypalił, jakby wyrwany z letargu mak, Mariusz z Pawlakowa.
Głodem może to i dobry sposób, jednak nam się też nie przelewa, zapasy mamy małe, a i tak już zjedliśmy wszystko w koło oprócz wróbli, bo na nie ciężko polować. Co do burzy też dobre, ale my też moknąć będziemy, a mróz jest i zadki nam do ziemi przymarzną. Urok zaś mości Mariuszu, broń przereklamowana. Wiadomo, że kufel dobrego piwa zmywa go z duszy jak wartka rzeka łajno krowie.
Powiedział pan z Lipkowa.
A może
Wtrącił Kazimierz z Radwanowa.
bierzmy gród szturmem, siła nas tu, drabin mamy wiele, parę godzin i wino pić będziemy na zamku.
Przystali na to wszyscy. Uszykowali się w szyku i ruszyli na mury. Przodem biegli włościanie z drabinami, za nimi rycerze i wielki harmider robili. Magiczki, mag, czarownice i wiedźmy zaklęcia robiły i rzucały je w stronę obrońców. Męczące to było widać, co chwilę pociągali z antałków wino i piwo. Dopadli murów, drabiny postawili i wspinać się zaczęli. Hałas był straszny, szczęk oręża, krzyki kontuzjowanych i rannych, a wszystko przebijała wrzawa miłych, cudnych kuglarzy, którzy z pomponami swoich do zdwojonego wysiłku zachęcali. Godzinę ponad zmagania trwały, aż noc nastała, a i siły Andrzeja Bez Ziemi topniały. Przerwano atak. Wrzawa obrońców się podniosła z radości, że wytrzymali i odparli huraganowy atak.
Wielce to zmartwiło Andrzeja. Do namiotu przyszedł Ryszard z Sierakowa, osmalony nieco i z nosem, który przypominał nie inaczej świński ryj.
Co ci się stało, zacny Ryszardzie?
Spytał pan na Lipkach.
Szubrawiec Mak z Mieroszowa trafił mnie zaklęciem, ale Dominika zimnych wód rzekła, że do jutra samo przejdzie, ale ja z czym innym przychodzę.
Odparł Ryszard z Sierakowa.
Mów więc, wiesz, panie, że oczytany jestem i znam się na wojennym rzemiośle. Trzeba nam wieży oblężniczej trebusza i fosę zasypać, to łatwiej pod mury podejść.
Odparł rycerz z Sierakowa.
Ale kto nam to zrobi? Nie mamy tu majstrów.
Zmarszczył się Andrzej Bez Ziemi.
Są w okolicy zacni majstrowie, godzinę drogi stąd, Dariusz z Bydłoszowa, co to wieże takie buduje i trebusze, co to żadne mury nie wytrzymają. I Krzysztof z Kalinowa, każdą fosę z ludźmi swoimi zasypie, zbuduje, a i mury umie podkopać.
Odparł dumny Ryszard.
Ślij po nich szybko.
W oczekiwaniu na majstrów w obozie zjawił się niejaki Jacek z Dźwigałowa. Dziwne rzeczy on ludkom prawił, że jak dadzą mu sakiewkę z dukatami, to on jak nogę albo rękę urwie, odda całą szkatułę. Chcieli go najpierw pogonić, kijami obić, ale że człowiek to spokojnej natury, to pozwolono mu chodzić i podobno nawet kilku naiwnych znalazł. Po 3 godzinach zjawili się majstrowie przed obliczem pana z Lipek.
Szlachetny Dariuszu z Bydłoszowa, czy jesteś w stanie wieżę oblężniczą i trebusz mi zbudować i jak szybko byś to uczynił?
Spytał Andrzej.
Szlachetny panie, wieże i trebusze budować potrafię. 3 dni potrzebuję, byś mógł ich używać. Jednak usługa to droga, bo drzewo coraz droższe i 2 szkatuły srebra kosztować będzie.
Odrzekł majster.
A ty, mości Krzysztofie z Kalinowa, ile czasu potrzebujesz i jak drogo będzie mnie kosztować zasypanie fosy?
Spytał pan Bez Ziemi.
Fosy buduję, zasypuję, zalewam i osuszam od ponad 20 lat. Przy 2 kopaczach, 3 wiaderkowych też 3 dni będę to robił, a szkatułę srebra dostać bym musiał.
Powiedział po namyśle majster. Andrzej z Lipkowa zmarszczył czoło i spojrzał na swoją podskarbią Joannę z Błażukowa, która z delegacji wróciła, a i obozowego życia za bardzo nie lubiła, i rzekł do niej.
Zacna Joanno, weź ludzi, przejdź się po obozie i bierz srebra ile się da. Opornych w dyby niestrugane wsadź, to po godzinie sami dadzą. Tylko uwiń się rychło.
A czy w inwentarzu też możemy zbierać?
Spytała po cichu podskarbia.
Bierz w czym chcesz, byle majstrowie za co mieli pracować.
Joanna z Błażukowa uwinęła się szybko. Było paru opornych i tu dyby zadziałały bez problemu. Tylko Tomasz z Jeżowa twardy był, dyby nie pomogły, więc Joanna kazała swoim ludziom stopy mu przypalić. Zanim do tego doszło, ów rycerz, co śluby milczenia składał, miał powiedzieć po cichu, że da 50 sztuk srebra. Od tego momentu rozmawiał z wszystkimi bez wyjątku, jakby cały czas, kiedy nie mówił, chciał nadrobić.
Dariusz z Bydłoszowa dostał szkatułę srebra, 2 barany, 2 kury i koguta. Krzysztof z Kalinowa 2 sakiewki srebra, woła, 4 kury, kota i 2 onuce, których jednak nie przyjął. Prace trwały 3 dni, jak rzekli fachowcy. Wieża i trebusz stały na stanowiskach, fosa zasypana. Czas było zamek zdobywać. Wszyscy stawili się na stanowiskach. Wiedzieli, że dzisiaj albo nigdy. Andrzej Bez Ziemi dał sygnał do ataku. Trebusz obsługiwała kompania Tomasza z Mordonia. Problem mieli wielki, by strzelić się w mury. <clears throat> Pociski latały wszędzie, tylko nie w cel. Wiesław z Wielgusowa powiedział im, że mają embargo na wino i piwo, bo po nim rozstrzał mają nielichy i nawet stodoły sąsiada z 10 metrów trafić by nie potrafili. Bogdan z Tarnowa wziął się za celowanie i po chwili kamienie trafiały w mur. Wieża także powoli toczyła się w kierunku murów. Kmiecie z drabinami już byli pod nimi i już się wspinać zaczęli. Jednak kamienie i smoła lana im na głowy w ilościach wielkich ostudziła ich zapał. Jak zwykle zaklęcia latały z obu stron, jak stado komarów przed burzą. Niestety Ryszard z Sierakowa tym razem biegał pod murami zatrwożony, bo zamiast stóp kopyta miał końskie i po oględzinach Małgorzaty z Czachorowa nie wyglądało to dobrze. Trzeba będzie czary odczynić, a i to pewne nie było, że pomoże. I stała się rzecz straszna, wieżę trafiono strzałą zapaloną. Robiono co można, lano wodę i ocet, jednak w kilka chwil z machiny została kupka popiołu. Duch bojowy się załamał, nie było zapału. Oblężenie zakończyło się ponownie klęską. Trwoga straszliwa w obozie, co niektórzy chcieli wracać. Zaczęli sobie wymawiać, kto zrobił więcej, kto zrobił mniej. Nawet występ wokalny Ilony z Henkowa na niewiele się zdał. Ludzie byli załamani. W tym czasie do obozu zjechała srogo spóźniona Iwona z Szewczykowa. Przywiodła kilku kmieci i jadła troszkę na wozie przywiozła. Poprawiło to nieco humor, bo krucho już było i ludzie chciwymi oczami spoglądali na psa, który był własnością Andrzeja z Lipkowa. Na wieczór Andrzej wezwał najbardziej zaufanych, a trzeba wspomnieć, że po długiej chorobie w obozie pojawiła się podkomorza Ewa z Kisztelin. I tak w namiocie zjawili się Wiesław z Wielgusowa, Mariusz z Męcowa, Joanna z Błażukowa, Mariusz z Pawlakowa i wspomniana już Ewa z Kisztelin.
Sytuacja jest tragiczna. Prawcie co robić. Za chwilę się rozjadą we wszystkie strony i tyle ich będziemy widzieć. Pieniędzy nie ma, machin nie ma, jedzenia też zaczyna brakować.
Błagalnym głosem powiedział pan z Lipkowa.
Ja myślę,
Zaczęła Joanna z Błażukowa.
że jeszcze mają kilka zaskórniaków. Możemy kilku podtopić, to i sobie przypomną, gdzie srebro trzymają.
Zacna Joanno, myślę, że po takim ruchu to nas niechybnie w rzece ryby, raki lub inne plugastwo znajdzie.
Odparł Mariusz z Męcowa.
Mam pytanko.
Wyrwał się z letargu mak Mariusz z Pawlakowa.
A może byśmy na wiosnę wrócili, jak mróz odpuści, słońce wysoko będzie i kwiecie na łąkach?
Andrzej spojrzał na niego, a z oczu mu gromy strzelały. Mak, choć postury zacny, zrobił się jakby mniejszy i zamilkł.
Wiem!
Krzyknęła Ewa z Kisztelin.
Wezwijmy posiłki z Wałbrzycha, gród to znaczny, a władca rychły i zmyślny.
Andrzej spojrzał z niedowierzaniem i rzekł.
Białogłowy i polityka. A słyszałaś, mości Ewa, o Konradzie Mazowieckim? Mało kto teraz problemów na północy mają. Ja mam swoich wystarczająco dużo.
Przed namiotem słychać było poruszenie, krzyki i łajanie, jakby oddział jakiego wojska przybył.
Co u licha?
Krzyknął Andrzej Bez Ziemi. Do namiotu wtargnęły dwie niewiasty. Wszyscy zamarli. Znane to były magiczki, wielce w swoim rzemiośle oblatane. Maja z Sadów układy ma z krasnalami, co to kamień w sąsiednim księstwie kopią i skarby ziemi wyrywają. A uroki takie rzuca, że człowiek prosty i rok czasu potrzebuje, by dojść do siebie. I ani gorzałka, ani dobre wino nic nie pomoże. Druga to Kamila z Milewa, mały sklepik ma na Podgrodziu, a w nim magiczne narzędzia, miecze, tarcze i sochę, co sama orze. Hipnoza to jej specjalność, w oczy jej lepiej nie patrzeć. Bo wmówi, żeś ryba i niechybnie, niechybnie w potoku się utopisz.
Co was do nas sprowadza, wielmożne panie?
Spytał grzecznie pan z Lipkowa.
Wiemy, jak zdobyć zamek.
Rzekła Maja z Sadowa. Wszyscy zwrócili swoje oczy na nią z niedowierzaniem.
Jak?
Wtrącił Wielgus z Wielgusowa.
Ale nie ma nic za darmo.
Odpowiedziała Kamila z Milewa.
Muszę najpierw wiedzieć, jak zamek zdobyć, żeby ocenić, czy warto z wami paktować.
Odpowiedział Andrzej.
Mamy tu w worze takiego jednego, co wie, jak do zamku wejść przez tajne wejście, co to w lesie jest za wzgórzem.
Odparła po cichu Maja z Sadowa.
Któż to?
Krzyknęli wszyscy chórem.
Nie tak szybko, hola, hola.
Kiwała palcem Kamila z Milewa.
Musisz obiecać, że poddanych naszych wspierać będziesz, dukty poremontujesz, a i kilka pochodni nad nimi w nocy odpalisz. A i majstrów nieraz wynajmiesz, by strzechę nad chałupami poprawili i studnie pogłębili.
Dodała Maja z Sadowa.
Macie moje słowo. Wszystko zapisane przez zacną Ewę z Kwiatkowa. Zaraz podpiszę i pieczęć przyłożę.
Powiedział Andrzej z Lipkowa. Jak powiedział, tak się stało. Maja z Sadowa kazała służbie wnieść worek. Otwarto go i oczom wszystkich ukazał się człowiek niski, z twarzą przyjemną, nawet dobrze ubrany, co znaczy, że biedny nie jest.
Ktoś ty?
Spytał Andrzej.
Jam jest Leszek z Suroszowa. Na zamku mam swój kram z dobrami różnymi, a i wozami konnymi, i taczkami handluję. Dlaczego chcesz zdradzić swego pana? Jaki tam on mój, podatkami gnębi, a kto nie płaci, nogi w dyby zamyka i każe po nich kijami walić. Interes coraz słabiej idzie.
Odparł sklepikarz.
A do wora tych niewiast czemużeś trafił?
Spytała Ewa z Kisztelin.
Rzekły mi, że tak będzie bezpiecznie i twarzy mojej nikt nie obaczy.
Wszyscy przytaknęli, choć w oczach ich zdziwienie było. Leszek z Suroszowa opowiedział o tajnym przejściu, co to za wzgórzem jest i prowadzi prosto na dziedziniec zamkowy. Nie wierzyli, więc pojechali z nim, by się przekonać. Co mówił, prawdą było. Plan omówiono, Andrzej z Lipkowa kazał tumult robić pod murami, by uwagę obrońców odwrócić. Kompania Tomasza z Mordonia tak mocno się zaangażowała, że po uprzednim zdjęciu spodni swe blade pośladki obrońcom pokazała. Wrażenia to chyba nijakiego na nich nie zrobiło, jeno mocniej z łuków szyć zaczęli, bo blade życie tarcze przypominały. Dwa tuziny ludzi weszło do przejścia. Posuwali się wolno. Prowadził ich Leszek z pochodnią. Po kilku chwilach wyszli w rogu dziedzińca zamkowego i z krzykiem na ustach ruszyli na obrońców. Zaskoczenie było zupełne. Część na murach poddała się od razu. Poprzedni pan ze swym wiernym magiem uciekł. Tylko na wieży bronili się zaciekle, jednak dowiedziawszy się, że nie mają już komu służyć, poddali się. Bramy otwarto i na zamek wlało się całe towarzystwo, co w obozie pod murami stało. Andrzej z Lipkowa obrońcom podarował życie i przyjął na służbę. Rządzi do dnia dzisiejszego, wielce szanowany i lubiany jest, choć rękę ma ciężką.
Wszelkie podobieństwo osób jest przypadkowe i niezamierzone.
Dziękujemy.